Wielu z nas koniarzy zna ten moment, kiedy wszystko to, co dajemy koniom do jedzenia, po prostu zaczynają rozrzucać, bawić się miskami, grzebać nogą i te wszystkie cenne minerały i witaminy, które miały trafić do żołądka, trafiają do gleby. I tutaj z rozwiązaniem przychodzą worki do karmienia koni. Worki, które zostały tak skonstruowane, że mokre jedzenie nie stanowi dla nich żadnego problemu. Mają na tyle wytrzymałe materiały, że spokojnie możecie podawać koniom po prostu jedzenie na mokro i już nie ma tego rozrzucania tego jedzenia i witamin. I przede wszystkim to, co miało trafić do żołądka, po prostu tam trafia. I też dużym atutem worków jest to, że możecie konie karmić na padoku w momencie, kiedy macie konia w trybie bezstajennym, bez sprowadzania koni do wiaty, bez ich wiązania, tylko i wyłącznie samymi workami. I to przyspiesza bardzo proces karmienia i przede wszystkim powoduje, że mamy bardzo duży spokój, ponieważ koń nie wędruje od konia do konia, nie zagląda do miski kolegi i też go nie przegania, tylko konie po prostu uczą się, że, że tak naprawdę no, to się nie opłaca. Podsumowując, przede wszystkim zaletą jest to, że koń nie rozrzuca jedzenia i witamin. Karmić możemy nawet w stadzie pojedynczej jednostki, natomiast też może koń zjadać we własnym tempie i przede wszystkim jak karmimy całe stado, to jest bardzo szybki proces całego karmienia. Można podawać mokre jedzenie, łatwe czyszczenie, wytrzymałe materiały, pięć wariantów kolorystycznych i możliwość personalizacji. A to wszystko na perfect horse kropka p l. Zapraszam.